Siema! Dzisiaj gramy w wormax kropka io. To nie jest Slither kropka io ani Minecraft, ale jest wormax kropka io, więc zaczynamy. Jest o wiele lepsze niż Slither kropka io, bo tutaj można przenikać, zastopować. I nie, no niestety teraz nie mogę zastopować, bo nie mam tego, ale można zastopować, przenikać przez inne węże, jak ktoś nas okrąży na przykład. No i o wiele lepsze to jest. O, niestety zginąłem. Klikamy zakończ, graj. Od ciebie chcę. A, nie ma, a nie mam sprint. O, cie... o widzicie, dedu. Ja go sobie biorę. <gasps> Nie no. Gramy dalej. Uuu. Nie. Mamy pobić dwadzieścia dwa tysiące, żeby być top jeden. Chodź ty, bo ty mnie denerwujesz. A i można mieć toksyczną masę, że później nikt nie będzie mógł jej zjeść. Znaczy będzie mógł, ale później będzie toksy-, toksyczny. I patrzcie, mogę teraz zastopować i obrócić się i iść w tamtą stronę. I to jest bardzo fajne. Jakby ktoś nas od ten... Mm, o właśnie, nie miałem stopa. A, a gdybym miał stopa, to bym ten mógł zastopować i bym da, grał dalej. I jest takie coś jeszcze jak lornetka, jak drugie życie, na przykład zginiemy, ale ten... O, na przykład ten gościu jest tokrzy-, toksyczny, więc go sobie zabijemy. O! On jest toksyczny, chcę go zabić, pokazać wam, jaka jego jest masa. O, o, o. Nie. Jadę. Ale może znajdziemy jeszcze toksycznego. To pokażę wam, jaka jest masa jego. Ło, prawie dedłem. Ciebie kolorowy. Ciebie, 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 ciebie. <gasps> Zahaczyłem mojego ogon. Ale zwaliłem. Dobra, gramy dalej. Tego zabijemy, tego, tego. Nie no. A myślałem, że nie będzie aż taki sprytny. A jednak tu są ludzie sprytniejsi niż w Slither kropka io.
Ciebie... O nie! Ciebie chcę. Albo tamte... <gasps> What? Zabijemy go sobie. A nie. Chyba my nie, nie będziemy mieli dzisiaj tysiąca masy raczej. Chyba jak znajdziemy jakiegoś takiego wielkiego, to może będziemy mieli? Nie no. Teraz to musimy użyć stopa. A nawet nie mamy jeszcze tego stopa. O. Dobra, teraz spróbujemy jak najlepiej grać. Dobra, teraz spróbujemy. O, mamy lorynetkę, jak widzicie, i takie coś mamy. Ja ten toksyk, ja dla was zginę, żeby pokazać. O, widzicie? I takie to jest fajne.